Budzenie się silnym każdego dnia nie jest łatwe. Nadchodzi moment, w którym ciało nadal stoi, ale dusza jest zmęczona. To tak, jakby coś w tobie w milczeniu wołało o pomoc, bez siły, by dalej udawać, że wszystko masz pod kontrolą. Czasem to, co najbardziej boli, to nie to, co dzieje się wokół, ale ciężar prób utrzymania wszystkiego w ryzach, nie pokazując, że wewnątrz wszystko się rozpada. Są dni, w których serce budzi się wyczerpane. I to właśnie w takie poranki modlitwa staje się jeszcze bardziej konieczna. Ta modlitwa poranna jest dla ciebie, jeśli nie chcesz tylko usłyszeć pięknych słów, ale potrzebujesz prawdziwej ulgi, chwili wytchnienia, oddechu, by móc dalej iść. I więcej niż to, spotkania z Bogiem, które przyniesie odpoczynek dla tego, co tylko ty wiesz, że właśnie przeżywasz. Wymagasz od siebie zbyt wiele. Może czujesz, że musisz utrzymać dom w porządku, podtrzymywać wiarę swojej rodziny, rozwiązywać problemy, które wydają się nie mieć końca. Nawet jeśli próbujesz być silny, prawda jest taka, że czujesz się kruchy, zmęczony, bezbronny. Nikt tego nie zauważa, bo wciąż się uśmiechasz, ale Bóg widzi. Bóg zna każdą bitwę toczoną w ciszy. Zna myśli, które nie pozwalają ci zasnąć. Modlitwy wypowiadane szeptem, prośby wyszeptane między łzami na poduszce. To właśnie w tym miejscu cichego bólu Pan się objawia. Nie po to, by wymagać od ciebie więcej siły, ale by przypomnieć ci coś, o czym być może zapomniałeś. Nie musisz dźwigać wszystkiego sam. Słowo Boże przynosi nam cenną naukę zapisaną w Psalmie 55, wersecie 22. Zrzuć swój ciężar na Pana, a On cię podtrzyma. Nie dopuści, by sprawiedliwy się zachwiał. Ten werset nie znajduje się w Biblii jako piękna metafora. To praktyczna instrukcja na dni, w których zmęczenie mówi głośniej niż wiara. Uczy nas, że drogą do lekkości nie jest dźwiganie więcej, ale oddanie. Oddanie bólu, lęków, presji, oczekiwań, które nas przygniatają. To właśnie w modlitwie porannej dokonuje się to oddanie. Kiedy zaczynasz dzień, stając szczerze przed Bogiem, znajdujesz przestrzeń, by znów oddychać. Nie jest grzechem czuć się słabym. To nie znak braku wiary przyznać, że jesteś zmęczony. Prawdziwa wiara nie polega na udawaniu, że nie czuje się bólu, ale na wyborze zaufania nawet wtedy, gdy boli. Bóg nie czeka, aż udowodnisz swoją siłę. On czeka, aż mu zaufasz. Modlitwa poranna to moment poddania się. To chwila, kiedy decydujesz się odpuścić kontrolę i powiedzieć: Boże, Zatroszcz się dziś o mnie. I nie tylko o to, co jest na zewnątrz, ale także o to, co jest wewnątrz, o zagubione emocje, niewytłumaczalny smutek, o strach, który nieustannie powraca. To poprzez modlitwę na nowo łączysz się z prawdą, że jesteś kochany, nawet gdy czujesz się słaby, że istnieje cel, nawet gdy wszystko wydaje się bez sensu, że istnieje kierunek, nawet gdy czujesz się zagubiony i że jest pocieszenie, nawet w dni, gdy nikt nie zauważa twojego bólu. Modlitwa poranna to nie tylko praktyka duchowa, to spotkanie z obecnością Boga. Miejsce, gdzie twoje serce znajduje schronienie, gdzie zmęczona dusza może odpocząć i gdzie wiara, choćby najmniejsza, zaczyna się na nowo rozpalać. Może dziś obudziłeś się z ciężarem wszystkiego, ale to właśnie w tym stanie Bóg najbardziej chce cię dosięgnąć. I to właśnie od tej szczerej decyzji, w tej modlitwie, która teraz się zaczyna, wszystko może zacząć się zmieniać. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę modlitewną dotyczącą konkretnej dziedziny życia albo osoby, którą kochasz. Jeśli wolisz, napisz: pomódl się za mnie. Będziemy się za ciebie modlić z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary. Bo kiedy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Zanim wszystko oddamy w ręce Boga, upewnij się, że już subskrybujesz ten kanał. Panie, w tej chwili ze szczerym i skruszonym sercem stajemy przed Twoją obecnością. Jesteśmy tutaj, ponieważ uznajemy, że nie potrafimy iść dalej o własnych siłach. Poddajemy się przed Twoim ołtarzem i oddajemy to, co dźwigaliśmy, nie z dumą, ale z pokorą. Wiemy, że Ty, Panie, jesteś tym, który zna nasze spoczywanie i wstawanie, tym, który przenika nasze serca i rozumie nawet milczenie naszej duszy. Dlatego w tym rozpoczynającym się dniu rezygnujemy z kontroli i powierzamy Tobie nasze zaufanie. Ta modlitwa poranna nie jest tylko nawykiem, ale potrzebą duszy. Potrzebujemy Twojego pocieszenia, Twojego prowadzenia, Twojej siły i Twojego pokoju. Potrzebujemy, abyś Ty, Panie, wszedł w ten dzień przed nami. Przygotował drogę, uporządkował nasze kroki, wzmocnił nasze myśli, oczyścił to, co zranione w nas. Bo prawda jest taka, że budzimy się zmęczeni, przeciążeni i często bez nadziei. Ale Twoje słowo, Panie, zaprasza nas, byśmy zrzucili na Ciebie wszelką troskę, wszelką niepewność, wszelki ciężar. Obiecałeś podtrzymywać sprawiedliwego. Powiedziałeś, że nie pozwolisz nam upaść. I to właśnie na tej obietnicy opieramy naszą modlitwę. Wołamy o prawdziwy odpoczynek. Niech ta modlitwa będzie jak balsam dla niespokojnych umysłów, udręczonych serc i rozbitych emocji. Niech dziś rano przyjdzie Twój duch i przyniesie prawdziwą ulgę.
Ileż to osób modlących się teraz dźwiga niewidzialne ciężary. Ilu walczy z samotnością, z lękiem o przyszłość, z poczuciem winy z przeszłości, z bólem, którego nigdy nie wyrazili słowami. Panie, dotknij każdej z tych sfer swoją obecnością. Modlimy się, abyś teraz przełamał kajdany negatywnych myśli, cichych cierpień, emocjonalnych ciężarów nagromadzonych przez dni. Wejdź ze swoim uzdrowieniem, Boże. Ulecz ukryte rany. Uzdrów uczucia, które oddzielają nas od pokoju. Odbuduj to, co zostało złamane. Przywróć radość życia, przyjemność z porannego wstawania, nadzieję na lepsze dni. Modlimy się o uzdrowienie emocjonalne, duchowe odnowienie i siłę fizyczną. Wielu zmaga się z chorobami, leczeniem, trudnymi diagnozami. Wielu wstawia się za rodziną, przyjaciółmi, a nawet nieznajomymi. Boże, wyciągnij swoją rękę nad chorymi. Bądź Bogiem, który uzdrawia, który odnawia komórki, który oczyszcza ciało, który przywraca zdrowie, który przynosi życie tam, gdzie lekarze powiedzieli, że nie ma już nadziei. Wierzymy w Twoją moc. Wierzymy, że jesteś tym samym wczoraj, dziś i na wieki. A skoro działałeś cuda w przeszłości, możesz uczynić je także dziś. Dlatego ta modlitwa poranna jest również wołaniem o cuda. Gdziekolwiek teraz bije serce wołające, niech objawi się niebo. Niech wydarzy się coś nadprzyrodzonego tego dnia. Niech otworzą się drzwi, niech przyjdą odpowiedzi, niech pojawią się uzdrowienia, niech zostaną ocalone życia, niech zostaną otarte łzy. Modlimy się o mądrość, aby stawić czoła dzisiejszym wyzwaniom. Niech Pan da nam jasność, rozeznanie i pokój przy podejmowaniu decyzji. Niech nie kieruje nami impuls, niepokój, ani rozchwiane emocje, ale Duch Święty. Twoje słowo mówi, że Twój głos jest cichy i łagodny, a ten, kto słucha, wie, dokąd iść. Panie, pragniemy słyszeć Twój głos ponad hałasem świata. Chcemy iść Twoją drogą, ufać Twojemu czasowi i odpoczywać w Twoim planie. Nawet jeśli jeszcze nie rozumiemy wszystkiego, chcemy trwać mocno, wiedząc, że jesteś wierny w wypełnianiu każdej obietnicy. Składamy także przed Tobą naszą rodzinę. Każdy dom reprezentowany przez osoby modlące się teraz. Każdego ojca, matkę, dziecko, brata, małżeństwo, relację rodzinną. Panie, otocz ich swoją miłością. Odwiedź domy w tej chwili. Przynieś pojednanie tam, gdzie jest dystans. Przynieś przebaczenie tam, gdzie była rana. Przynieś jedność tam, gdzie wróg próbował zasiać podział. Modlimy się o domy pełne Twojego pokoju, Twojej harmonii, Twojej obecności. Niech Twoje słowo będzie fundamentem rodzin. Niech nawet pośród wyzwań wiara pozostanie żywa, a serca niech będą zwrócone ku Tobie.
Modlimy się również o zaopatrzenie. Ty jesteś Bogiem, który zaspokaja wszelkie potrzeby, który otwiera drzwi tam, gdzie nie ma wyjścia, który powołuje do istnienia to, co jeszcze nie istnieje. Wielu modli się dziś z troską o finanse, długi, brak pracy, pilne potrzeby. Ojcze, działaj swoją mocą. Ześlij zasoby, kontakty, możliwości, strategie. Błogosław pracę rąk, prowadź ścieżki, podnieś zniechęconego i przynieś nadzieję temu, kto myśli, że nie da już rady. Niech to będzie dzień odpowiedzi finansowych, niespodziewanego wsparcia, zaopatrzenia, które uwielbi Twoje imię. Panie, wołamy o ochronę. Wiemy, że żyjemy w trudnych czasach, ale Ty wciąż jesteś naszym schronieniem i siłą. Chroń nasze wyjście, nasze wejście, nasze ścieżki, nasze dzieci, nasze miejsca pracy, nasz umysł, ciało i ducha. Niech żadne zło nas nie dotknie, niech żadna pułapka się nie powiedzie, niech żadne słowo sprzeciwu nie odniesie skutku. Otoczeni Twoją obecnością chcemy iść bezpiecznie, z ufnością, wiedząc, że Twoi aniołowie są wokół nas. Chroń nas, Panie, przed zagrożeniami widzialnymi i niewidzialnymi. A jeśli coś spróbuje nas dosięgnąć, niech Twój duchowy pancerz będzie przed nami, niwecząc każdy zamiar zła. Ojcze, modlimy się również za tych, którzy myślą o rezygnacji, za tych, którzy obudzili się bez nadziei, za tych, którzy myślą, że modlitwa już nic nie zmienia. Duchu Święty, przemawiaj do zmęczonych serc. Pokaż, że modlitwa poranna to coś więcej niż powtarzane słowa. To wspólnota z Ojcem, to intymność, to życie odnawiane przez wiarę. Niech ta osoba poczuje, nawet teraz, że coś się w niej zmienia, że ciężar już nie jest taki sam, że atmosfera już nie jest taka sama, że nadzieja znowu się rodzi. Nawet jeśli na zewnątrz nic się jeszcze nie zmieniło, niech w środku już zagości pokój. Bo wiara nie zależy od okoliczności, ale od pewności, że Pan jest z nami. Nie ma bólu, którego Pan nie widzi. Nie ma łzy, którą Pan zignoruje. Nie ma szczerej modlitwy, która nie zostanie wysłuchana. Dlatego wciąż tu jesteśmy. Modlimy się, wierzymy, oddajemy, czekamy i nawet jeśli odpowiedź nie przyjdzie dziś, wybieramy ufać. Nawet jeśli nie rozumiemy powodów, wybieramy iść za Tobą. Bo wiemy, że działasz nawet w ciszy. Wiemy, że Twoje działanie jest doskonałe, nawet gdy wydaje się niewidzialne. A gdy dzień wyda się trudny, niech ta modlitwa rozbrzmiewa w nas jako przypomnienie, że nie jesteśmy sami. Pan jest w każdym szczególe. Troszczy się o to, czego nawet nie potrafimy wypowiedzieć.
Twoja obecność jest naszym schronieniem. Twój głos jest naszym przewodnikiem. Twoja wierność jest naszą pewnością. I dlatego nie poddajemy się. Ani dziś, ani jutro, ani gdy świat powie, że to koniec. Bo Pan jest początkiem wszystkiego. I dopóki stoimy, będziemy się modlić, ufać i wierzyć w to, co niemożliwe. To jest dzień, który uczynił Pan. I nawet jeśli zaczyna się łzami, może zakończyć się zwycięstwem. Nawet jeśli jest ból, może być cud. Nawet jeśli wszystko wydaje się trudne, dla Boga, do którego się teraz modlimy, nie ma nic niemożliwego. Modlitwa poranna to więcej niż nawyk. To deklaracja wiary. To akt duchowej walki. To wybór, by nie stawiać czoła dniu w samotności. To postawienie stóp na ziemi i serca w niebie. I tego poranka po raz kolejny wybieramy się modlić. Wybieramy oddać. Wybieramy odpoczywać w Tobie. Wybieramy ufać, że wszystko, czego nie jesteśmy w stanie rozwiązać, Ty już rozwiązujesz. Jeśli dotarłeś aż tutaj, nawet ze zmęczonym sercem, nawet pośród walki, wiedz, że ta modlitwa została wypowiedziana z wiarą, z oddaniem i z głębokim pragnieniem, aby Twój dzień był prowadzony przez obecność Boga. Odnowa już dokonuje się w Tobie. I może jeszcze nie widzisz tego oczami ciała, ale ziarno zostało zasiane w Twoim duchu. Bóg słyszy każde słowo, które wypowiadasz w ciszy. On działa w obszarach Twojego życia, o których nie masz pojęcia. Nieważne, co mówią Twoje uczucia. Liczy się to, że zaufałeś, a kto ufa Bogu, nigdy nie zostanie zawstydzony. Modlitwa poranna to nasza przystań, nasz pierwszy krok wiary, zanim wydarzy się cokolwiek innego. Kiedy decydujesz się rozpocząć dzień z Bogiem, zmienia się nie tylko atmosfera wokół ciebie, ale wszystko w tobie zaczyna się dostrajać do tego, co niebo chce uczynić. Dlatego jeśli zgadzasz się z tą modlitwą, jeśli przemówiła do ciebie w jakikolwiek sposób, napisz Amen w komentarzu. To słowo, choć krótkie, jest deklaracją wiary. To jak powiedzieć: wierzę, przyjmuję, odpoczywam w Bogu. I nie pisz tego tylko dla samego pisania. Zrób to z intencją, z prawdą, z pewnością, że twoja wiara jest zapisana w niebie. I pamiętaj, tutaj nie jesteś sam. Subskrybując ten kanał i aktywując powiadomienia, otrzymujesz codzienne modlitwy, które wzmacniają twoją wiarę i pomagają ci zacząć dzień z kierunkiem. Zostaw polubienie, aby to słowo dotarło do jeszcze większej liczby serc. Jutro rano będę tutaj znowu z nową modlitwą.
I bardzo chcę, żebyś był ze mną, bo każdy dzień rozpoczęty z Bogiem ma większą szansę zakończyć się zwycięstwem. Więc jeśli możesz, zarezerwuj ten moment także jutro. O tej samej porze, w tym samym miejscu pokoju, oddania i odnowionej wiary. Do zobaczenia. Niech Bóg Cię błogosławi, niech Cię strzeże i niech wszystko, co dziś zostało oddane w modlitwie, zacznie być już przemieniane. Niech pokój Pana będzie z Tobą przez cały ten dzień. Widzimy się na następnej modlitwie porannej.